A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. W poszukiwaniu ciekawych historii wyruszamy dzisiaj na ulicę Dąbrowskiego, by przyjrzeć się chyba najbardziej enigmatycznej rzeszowskiej kompozycji przestrzennej, noszącej oficjalną nazwę Wyzwolenie Przestrzeni, a w bardziej potocznej nomenklaturze przezywana przez wielu rzeszowian otwieraczem do konserw. Jej autorem był profesor Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych Antoni Chajdecki, uczeń słynnego Ksawerego Dunikowskiego. Rzeźbiarz wsławił się w schyłkowych latach P R L u realizacją w Krakowie pomnika Iwana Koniewa. W związku z odsłonięciem tego monumentu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w jednej z gazet ukazał się wywiad z Chajdeckim, którego fragment po latach śpiewał prześmiewczo zespół Piwnicy pod Baranami do muzyki Zbigniewa Preisnera. Rzeszowska rzeźba Antoniego Chajdeckiego, wykonana we współpracy z Wytwórnią Sprzętu Komunikacyjnego w Rzeszowie, ma swoje drugie życie. Przez wielu traktowana jest jako obelisk upamiętniający wstrząsający wypadek lotniczy, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku miał miejsce właśnie w pobliżu tego miejsca. Choć od katastrofy minęło już blisko pięćdziesiąt osiem lat, to zderzenie dwóch samolotów Junak trzy nad osiedlem Piastów wciąż pojawia się we wspomnieniach starszych rzeszowian. Był trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, godzina trzynasta osiem. Tragedia rozegrała się na oczach tysięcy pracowników W S K Rzeszów, którzy właśnie wychodzili ze swojej firmy po sobotniej, krótszej zmianie. Na niskim pułapie, tuż nad osiedlem Piastów, zderzyły się dwa samoloty, a bezsilni widzowie tylko mogli obserwować ostatni akt tragedii. Tak Nowiny Rzeszowskie opisały to dwa dni później. Mieszkańcy Rzeszowa wstrząśnięci zostali wiadomością o tragicznym wypadku lotniczym, w którym śmierć poniosły trzy osoby. W ubiegłą sobotę o godzinie trzynastej dziesięć dwa samoloty szkolne marki Junak trzy podczas lotu z Białegostoku do Jasionki zderzyły się nad osiedlem mieszkaniowym Piastów w południowej części miasta. Obydwa samoloty spadły na ziemię. Jeden upadł na podwórze budynku przy ulicy Piastów. Nastąpił wybuch paliwa. Aparat w okamgnieniu stanął w płomieniach. Pilot Leszek Kuciński i mechanik Stanisław Miazga, obaj z Aeroklubu Rzeszowskiego, zginęli w płomieniach. Drugi samolot, pilotowany przez Zdzisława Piekarza, pracownika rzeszowskiej W S K, spadł obok bloku mieszkalnego przy ulicy Krzywoustego jeden, ulegając zdruzgotaniu.
Jak wykazało późniejsze powypadkowe śledztwo, jeden z pilotów, chcąc pokazać się mieszkającej na tym osiedlu rodzinie, najprawdopodobniej zboczył z kursu na Jasionkę. W ciasnym szyku nie zauważył drugiego samolotu przed sobą. Obaj usiłowali nie dopuścić do zderzenia, lecz stracili panowanie nad sterami i rozbili się o ziemię. Tragedia położyła się cieniem na ówczesnych uroczystościach pierwszomajowych. Unikano nagłaśniania wypadku, po dwóch dniach od katastrofy ukazała się tylko mała notatka w partyjnych nowinach. szóstego maja można było przeczytać nieco dłuższe story okraszone jednym zdjęciem, które choć rozmazane, pokazuje, jak blisko bloku przy Krzywoustego jeden rozbił się jeden z samolotów. Drugi z junaków roztrzaskał się niemal dokładnie w miejscu, gdzie dzisiaj wznosi się Wyzwolenie Przestrzeni. Czy lokalizacja tego obelisku była świadomym aktem związanym z katastrofą? Dziś trudno orzec. Jedno jest pewne. Wielowymiarowość znaczeń nigdy sztuce nie szkodziła. Nie inaczej jest również i w tym miejscu.